Oświetlenie wygląda bardzo agresywnie, chodź. Tutaj już musisz wierzyć. Jeszcze ty kawałek. No. Tylko tak od boku. Nie tu, tam trochę dalej. No dobra, wjedziesz też, dawaj. No dawaj, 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 dawaj. No ale ruchy, Piotrek, bo on przyjedzie tutaj, co ja nagram, kurde. Rzepak. To jest to. Mhm.
Czemu ty ostrości nie masz?
Mam ostrość.
Masz? Daj na ostrość z automata.
Ostrość absolutna tu jest. Z automata to by cały czas była jedna wielka kropka. Chodź do tego cygana. No durniu, gdzie żeś wlazł, co? No idę, ale musisz iść środkiem. Idę, kurde.
Daj taki zoom na dyszę.
Dyszę? <laughs> Co żeś się tak przestraszył? Dzikusie szybki. Nie, po czosnku, durniu. Chodź tutaj. Bo później babcia na mnie się drze. Chodź, Alek. Chodź tu, nie biegnij tam. Jezus. Co to będzie?
Nie nagrywasz?
Nie nagrywam ciebie, tylko nagrywam traktor, do tego się nie ruszę.
Nie nagrywaj.
No teraz twój ryj nagrywam, no jesteś w internecie, no jesteś. Ty też jesteś, kolego. Co to głową kręcisz? Co ci się już nie podoba? No co ci się nie podoba?
No!
A może ja nie prawie? Ale jak prawie nie, to nie. Weź od tego żonę, kurde, chodź.
Nagram, co my będziemy robić w ogóle.
Nagraj tą rację, co mam.
Dzisiaj to odpalamy racę za piątaka.
Taką rację, że pół dupy urywa. Już, od razu tak.
Taka o wielka.
Dupy i pół dupy nie ma. Czemu my tak parujemy?
Będzie tak uczyło.
Kto wyłączy wentylatory, Boże?
No kto wyłączy?
No kto wyłącza cały czas?
Doskonale.
Wyłącz to, kurde.
Szaleństwo, szaleństwo.
Co włącza, to ktoś wyłączy. Tyle lampę włącz.
Co? Lampy tu nie ma, chłopie, to jest same...
Że najczy to najczy, no z bliska mordę widać, nie?
O.
No.
I widzę, widać trolla.
<laughs> No to daj.
No. Czekaj, coś nagrywam cały czas.
Albo to będzie wielki szał, albo takie gówno, że...
Ja puszkę jumbo odpalamy na dziki.
No i teraz...
<laughs> W błoto się wbiło.
Patrz, jak się wbiła!
Uwaga, bo dupnie.
<laughs> Jo! Aleks, co ty takie smuty słuchasz? Aleks! Uśmiechnij się. <laughs> Aleks! Chodź.
<laughs> Zjarany chyba jesteś. 3:30. W poszukiwaniu jeleni, <laughs> które podobno gdzieś tu ryczą. <laughs> Ale coś ich nie widać. Trochę kurde strach. Bo ciemno jak cholera. Masakra. Może kartofle ryją. A babcia na Aleksa mówiła. I dupa. Ani jelenia, ani kurde nie wiem. Czego można tutaj szukać w 3:30 w nocy. Wyszedłbym na te pola, jeszcze mnie pierdolnie z rogu. Padnę. Pomyślał sobie, jakiś down chodzi z kamerą. Ale słupki pomalowałem. Jak się prezentują? Bardzo ładnie. No. I teraz można cośkolwiek pooglądać. Nie było jeleni. <laughs> Był jeden jeleń, co kurwa w 3:30 w nocy chodził po polu.
Łosie.
<laughs>
Weź zgasnij światło, lepiej zapal.
Nie zgaszę, ja musiałem łazić, już mi się spać tak chciało. Chodzę, a tam nic.
Za późno poszedłem.
Przestały ryczeć nawet.
To było wcześniej iść.
Człowieku, już jak ciemno jest jak cholera. Teraz. No co ty robisz? Siusiaku. No Piotrek!
Robota na 5.